Siemaneczko, witamy Was dzisiaj z Polsat Plus Areny Gdańsk przed arcyważnym spotkaniem dla naszej kadry, czyli Polska kontra Holandia. Przed Wami
Michał oraz
Levon. Michał, powiedz mi, co dzisiaj wygrzebałeś na ten mecz? Słucham Ciebie z ciekawością, ale widzę już po koszuleczce, że tutaj chyba na stronę Holandii będziesz coś grał.
Raczej na stronę Holandii, chociaż nie powiem, że ten mecz nie wzbudza we mnie dużych emocji, bo wzbudza. Czekam na ten mecz z niecierpliwością i szczerze, wyjątkowo mam nadzieję, że ten mój typ nie okaże się trafiony. Także gracie na własną odpowiedzialność, a mój typ na to spotkanie to Holandia z handicapem -1,5 po kursie 2,60 do bukmachera Forbet. Także widzisz, troszkę antypolsko.
Troszkę tak, troszkę tak, ale jeśli to dobrze tam, wiesz, uargumentujesz, to zobaczymy jeszcze.
Przede wszystkim Holandia ma bardzo, bardzo mocną reprezentację. Bardzo mocna linia obrony. Van Dijk, Ake, Van der Ven czy De Ligt to są zawodnicy o uznanej europejskiej marce. Z przodu też mają takie nazwiska jak Memphis Depay, Malen, Simons czy Gakpo. Także to są zawodnicy, którzy potrafią robić różnicę, którzy potrafią zrobić coś z niczego i to faktycznie w meczu z Polską może się przydać. Przede wszystkim Ronald Koeman, kiedy powrócił do trenowania reprezentacji Holandii, doskonale ją poukładał. Holendrzy naprawdę grają wyśmienicie. Ostatnio w meczach towarzyskich zaprezentowali się ze znakomitej strony, wygrywając dwukrotnie 4-0 z Islandią oraz z Kanadą. Może nie są to najmocniejsi rywale, jednak wyniki robią wrażenie. W eliminacjach również spisywali się bardzo dobrze, gdzie przegrywali w zasadzie tylko z Francuzami oraz w międzyczasie mecz towarzyski z Niemcami. To pokazuje, że ta reprezentacja, jeżeli już przegrywa, to tylko z tymi topowymi drużynami. Za taką w tym momencie Polski niestety nie uważam, a brak Roberta Lewandowskiego na pewno w tym spotkaniu nie pomoże. Dodatkowo w ciągu ostatnich 8 lat pięciokrotnie mierzyliśmy się z Holendrami. Były to 4 zwycięstwa Holendrów i 1 remis. Także jak widać, ta reprezentacja nie leży nam i myślę po prostu, że zwycięstwo Holendrów dwoma bramkami w tym spotkaniu jest najbardziej prawdopodobnym scenariuszem. A co ty, Levon, przygotowałeś?
No, trudno się tutaj nie zgodzić z faktem, iż Holandia na pewno jest faworytem tego spotkania. Natomiast no, trochę pozytywów dają te dwa ostatnie towarzyskie mecze w wykonaniu reprezentacji Polski wygrane z solidnymi rywalami, bo Ukraina i Turcja to już są rywale naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Natomiast trochę też liczę na to, że reprezentacja Polski pokaże tutaj ducha walki takiego, z racji tego również, że Lewandowski nie gra na ten mecz. Nie wiedzieliśmy nawet, czy będziemy na Euro, z racji tego, że jeszcze graliśmy w barażach w marcu, więc liczę tutaj szczerze na dużo, dużo walki. Natomiast swój typ nie chcę opierać tutaj na zwycięstwie Holandii, ponieważ nie chcę grać przeciwko Polsce. Natomiast czy zagram na zwycięstwo Polski, również nie chcę tutaj trochę pokombinować na coś innego, ale oczywiście liczę tutaj, że Polska chociaż ten remis wyciągnie. Natomiast mój typ tutaj będzie się opierał na Nikoli Zalewskim, a dokładnie chciałbym jeszcze tutaj omówić zawodnika z reprezentacji Holandii, czyli Frimponga, no, który obecnie jest potworem. Xabi Alonso zrobił z niego naprawdę potwora, robi niesamowity szum po bokach i dzisiaj zmierzy się właśnie z Nikolą Zalewskim. Panowie już się mierzyli w Lidze Europy, gdy Roma podejmowała Bayer Leverkusen, gdy obie drużyny ze sobą grały. Nikola Zalewski w 20 minucie pojawił się na boisku, gdy to Spinazzola doznał kontuzji, no i miał tam Polak sporo, sporo problemów. Na tyle dużo problemów, że nasz rodak zazwyczaj nie dostaje kartek, natomiast w tym meczu no, dostał żółtą kartkę, bo po prostu Frimpong był za szybki. Dzisiaj ponownie panowie się spotkają. Zalewski na pewno do pomocy będzie miał jeszcze Kiwiora. Uważam, że jeden z tych zawodników, Kiwior bądź Zalewski, na pewno dostaną kartkę. Liczę po cichu, znaczy liczę, to nie jest takie, że liczę, ale myślę, że Nikola Zalewski jest tutaj w stanie dostać żółtą kartkę, a kurs moim zdaniem jest sporym value bet, bo wynosi aż 4,20 forbet. Dlatego ja próbuję pograć w tą stronę. Myślę, że jest to ciekawy zakład, nieoczywisty, natomiast duże value bet tam widzę. Moim zdaniem jest tam naprawdę, jest potencjał, żeby to siadło.
No myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, ale widzę, że trochę się nagrzewałeś, żeby taki bardzo wyszukany typ znaleźć dla naszych tutaj graczy.
Tak, no tutaj trochę posiedziałem, trochę, no mówię, kurs jest z racji tego wysoki, że Nikola zazwyczaj nie dostaje często tych kartek. No natomiast tutaj trochę pokombinowałem, patrzę Frimpong, no to może śmierdzi tutaj kartką, nie? Po prostu tutaj śmierdzi kartką. Ten typ jest ogólnie na kartkę, także nawet jak Nikola Zalewski dostanie czerwoną, oczywiście tego mu nie życzymy, to i tak zakład zostanie zaliczony na zieloną.
Widzisz, ja trochę poszedłem po najmniejszej linii oporu, no ale zważywszy na to, jak mocną Holandia ma reprezentację, to zobacz, nie mówimy nawet o tym, że nie ma Frenkiego de Jonga. Choć fakt, ten środek pola wygląda chyba najsłabiej ze wszystkich formacji, ale to wciąż są bardzo dobrzy zawodnicy.
No tak, nie ma też Deruna, Minersa, no natomiast ten przód i tył no nadrabiają, krótko mówiąc nadrabiają, tak.
Tak, na pewno rekompensują te straty tych zawodników, więc no tak to wygląda, takie są nasze typy na to spotkanie. A co jeszcze? Przede wszystkim dołączajcie do naszego Eurotypera 2024. Jest to narzędzie, w którym możecie typować spotkania Euro 2024, zapraszać znajomych, tworzyć własne ligi oraz przede wszystkim wygrywać fantastyczne nagrody, takie jak voucher na wakacje marzeń. Także jak widzicie, naprawdę warto dołączyć.
No i link do Eurotypera znajdziecie w opisie naszego filmu, znajdziecie tam również link do naszej strony, gdzie są najlepsze promocje bukmacherskie, oferty, typy, poradniki, także gorąco Was zapraszamy. Zachęcamy Was również do lajkowania, komentowania i subskrybowania i do subskrypcji naszego kanału, ponieważ pomaga to po prostu nam się rozwijać. No i co? Trzymamy bardzo mocno kciuki za naszą reprezentację. Obyśmy się mylili, w sensie obyś ty się mylił. <laughs>
Ja pomimo tej koszulki też trzymam kciuki, także nie myślcie, że jest inaczej.
Tak.
Chociaż niech ten remis będzie na otwarcie. Liczymy gorąco tutaj na naszą kadrę. Do zobaczenia, trzymajcie kciuki i zieloności. Hej!
Cześć!